Dobra, witamy w Golf Gang.
Start. Dzień dobry.
I dzisiaj zagramy sobie w kolejną dziwną rozgrywkę, gdzie będę...
Golf Gang.
Nie, nie będę dzisiaj się w sumie wkurzał, bo jeszcze jestem chory, więc dzisiaj będę oazą spokoju. Właśnie jesteśmy na piaszczystym wybrzeżu.
Oazą spokoju, jasne, zobaczymy.
Jestem taki kawaii, słodki.
To się okaże jeszcze. Jak to się grało, bo ja nie pamiętam.
Ja już zapomniałem. <laughs> Ja też właśnie zapomniałem.
Na czas. Na czas i że byłeś pierwszy i
Ale.
Pierwszy.
uderzenia i w ogóle.
Czym się strzelało?
Dobra, już wiem.
A, tym. Okej.
Oh shit.
Cyk. Proszę, proszę.
Go, go Power Rangers! Jest.
Ach, ale dobra, w dwa.
<laughs> W dwa?
No?
O kurdens.
Dobra, 3.
Tak się podbijałem. No widzisz, jestem oazą spokoju dzisiaj.
O kurdens.
<clears throat> No i będziemy mieli remis.
Czyli tutaj się w końcu co liczy, bo ja nie rozumiem.
Liczy się, to się liczy w ten sposób,
Ilość uderzeń i kto pierwszy?
Właśnie nie, ludzie mówili, że ilość uderzeń ponoć się nie liczy.
że to jest, liczy dokładnie w miejsce, w miejsce ci po prostu wyznacza, jakie miejsce zyskałeś w uderzeniach.
No liczy, no masz dwa razy miejsca.
No, ale to nie, że każde uderzenie to jakiś minus punkt.
O fuck.
Nie, nie, nie.
No.
Będę ostatni, bo
No!
Tak!
chciałem skrótem
<laughs>
Kurde!
polecieć.
Co za chłop! Ale dwie rzeczy się liczą.
O!
Czas i ilość uderzeń. Po prostu.
Tak. Ale jak na przykład teraz Chucken jest ostatni i będzie miał na przykład teraz.
To będę miał 6 punktów.
Tak, ale możesz mieć teraz 99 uderzeń i to nie będzie miało
Tak, tak, tak.
Ta.
wpływu na twój wynik, tak.
Bo to podlicza pierwsze
Dostajesz 1, 2 albo 3 punkty.
Tak.
miejsce za uderzenie, masz 3 punkty
Tak. Widzisz.
3 punkty.
mam i 3 punkty będę miał, więc 6 punktów.
No. 6 punktów.
O Jezus, co to za kuźwa ma... Jak my mamy to zrobić?
Fuck, false start!
O, fuck off! <laughs> O, dzięki, Rocky, dzięki, dzięki, dzięki.
Super.
Jak?
Nie wiem. Jak to się skakało?
Wow! Wow, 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 wow!
Shit!
Ej, co? Jak to się lata?
Jeebus!
O, dzibus! O Jezus, nie! O!
Come on! Będę pierwszy.
Będziesz pierwszy.
Nice.
Ile masz?
Ale to było
What the shit.
6.
dziwne.
Aha,
To było
6.
super.
mega dziwne, no!
No to ja już 6 też.
Więcej. 7.
Znaczy 6 punktów będę miał.
No.
Fuck. Ale jestem oazą spokoju. Ja się w ogóle dzisiaj nie denerwuję.
Tak?
Dzisiaj bardzo fajna rozgrywka.
Mhm.
Takie potknięcia będę miał.
Dobra.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Zdarzają się oczywiście.
Ale panie, z przegranych najwięcej się wywnioskowywuje w życiu.
No oczywiście.
Ej!
O ty! Shit. Shit. No!
Jakieś...
O won!
O Bożu.
O barzu!
Abażur.
Suwaj się, Chucken.
Jest! <laughs>
Nie! Come on!
Jest!
Ale to zrobiłem!
Chociaż tyle.
Ale można było już tą lotnią kierować się na dołek.
Tak, też tak właśnie myślałem.
Ta.
No!
Ale nie chciałem ryzykować, bo jakbym spadł, to już dupa.
A tu wiatr. Tu jeszcze wiatr będzie miał znaczenie.
Halny.
Fuck off!
No musiałeś?
Co?
Wlecieć mi pod ostrzał?
Pod ostrzał?
Podostrze.
No.
Pod ostrzał?
Oj, Rocky.
Wow, no! Gdzie ja będę? Tu jestem.
Nie! O, ale to zrobiłem!
Jak nas przegonił ham!
O! Oh my god, jak się odratowałem!
No jak zrobił?
Jo!
Ale farciarz.
Ham!
W powietrzu uderzyłem jeszcze!
No 6.
Yo! O, ale to...
Ale farciarz.
Jaki farciarz ze mnie!
Ja chciałem też w powietrzu się uratować, ale mogłem do przodu iść.
No Max!
Co?
No odbijasz się ode mnie i mnie
O!
A zamknij paszczu!
spowalniasz!
Paszczu sto. O!
Zamknij paszczu abażur.
Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Fuck, skopałem, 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 skopałem! O, dzięki!
No Max! Śmieciu!
Dzięki!
Nie! No ja pierdzielę, gamoniu parszywy!
Jak to zrobiłem?
Brawo!
Jak to...
Jest!
Śmieć.
Pierwszy!
Przepraszam, no. <laughs>
Śmieć.
Musiał mi wlecieć przed mordę jeszcze.
Ty powinieneś mówić, Chucken, posprzątaj się.
No właśnie. O, dzięki.
Idź zrobić kupę.
O! Dzięki!
Oj, kiepsko to zrobiłem. Oj, oj, oj. Dobra, elo.
Ojoj, co ja zrobiłem?
Co ja zrobiłem? Shit.
Kurde, jaka powalona mapa.
Nie! O, god damn you! Dobra, koniec po mnie.
Nie! Idź mi stąd!
<laughs>
Nie! No śmieć! Parszywy!
Ale sam mnie popchnąłeś, chłop.
God damn it.
<laughs> Sam mnie popchnąłeś, chłopie.
No nie!
O, ale masz mniej strzałów, Chucken.
Będę miał 3 punkty.
Kurwa, ale mi tam nie poszło, nie?
Ale masz mniej strzałów, więc to też się liczy.
Stracę teraz. Rocky, wyprzedzasz mnie chyba.
<clears throat> Nie, nie, co ty.
No jak to nie?
No Rocky będzie miał 3, ja też 3.
Jeszcze nie.
Aaaa! <laughs> Jak ładnie.
No śmieciu!
O.
Zamknij się.
Idź się posprzątaj, kurna.
No nie! <laughs>
Idź zrobić kupę.
No ja pierdzielę,
Rocky!
No widziałeś!
spowolniliście mnie jeszcze, gamonie parszywi.
Widziałeś, że jeszcze lecę.
No. Dobra, elo.
Elo, kurna, 6 punktów oczywiście będę miał. No pięknie.
Yes!
Walić ilość strzałów.
Aj, byłem tak blisko, a jeszcze za mniej!
Yes! Ale ja widziałem. Widziałem, widziałem.
O, fajnie, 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 go, come.
Ojojo! <laughs>
Chucken in the drink. Nearly there.
No
Nad nikiem się
Ale
kurna, jak mnie w powietrzu
pojawia.
uderzyłeś mnie tam, Roku.
bijecie i mnie spowalniacie.
Bo się tak odbijałem, ale ja myślałem, że wy nie strzelicie.
No wiem, wiem, wiem.
Jak widzicie, że się tak odbijam.
Kurwa!
<laughs> Dołek zaliczony.
E? No kurwa. Chamie pasiaty, zostaw mnie. <laughs>
Oż ty chomie.
Szybciej, szybciej, szybciej. No dobra. Dobra.
O
Dobra.
No, no!
no!
O, już.
Nie, to już po mnie.
Jezus?
Jezus.
Dobra, elo. Jest! Ładnie.
Dobra, dwa.
<laughs> Ło!
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Ło!
Ja byłem pierwszy.
Nie, Rocky. Chucken? Czy Rocky?
Tak, tak, ja byłem.
Chucken, Chucken, Chucken. Znaczy drugi byłeś.
Tak, drugi.
Kurde, o 0...
Hihi.
<clears throat> O 002.
Widać to po prawej stronie, Rocky.
Aha, dobra, nie zwróciłem uwagi. Ale 002.
Idealnie. O dzięki!
No to super. O, no Chucken!
O, dzięki.
Kurczak.
Trzeba go kurna dogonić.
Ciekawe, czy da się to ominąć, tą sekcję.
Ale skopałem, ale skopałem. Za dużo uderzeń.
O, głowa! No gówno.
<laughs> Głowa w gówno.
<laughs> Za dużo uderzeń miałem.
Głowa w gówno.
<laughs>
Zamknij ryj.
O kurwa!
<laughs> Głowa w gówno.
No, Chucken, w powietrzu możesz się odbijać!
Chciałem powiedzieć, no pierdolę, no kurna.
<laughs>
I już w powietrzu, o brawo! Tak jest.
Ech, chciałem oszczędzić strzałów.
No
Teraz będę miał 6
Ale już nie miałeś co.
a
punktów znowu.
9, 9, 11.
nie wolno być <laughs> zachłannym takim.
Kurde.
6?
No 6,
Wow. Wow.
bo ten.
No tak.
Najwięcej strzałów chyba.
Mhm. Mhm. Fuck. Fuck. Fuck.
Złaź mi z drogi, Rocky.
<laughs> I po co te nerwy?
No właśnie.
<laughs> Shit.
Wow.
Ale się źle odbiłem.
Okej. Okej.
Kurde mać.
Okej. Cyk. I cyk. Nie, o Jezu.
Wow, no, wypadłem.
Chciałem zrobić skrót.
A ja wypadłem.
Kurde!
O, no pierdzie, dobra. Znowu 6.
<laughs>
To teraz coś dziwnego zrobiłeś.
Cholerstwo.
Fuck, ale ja mam 8. Gdybym nie wypadł tam, to byłoby lepiej.
No, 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 tak.
To ja 5 punktów.
Yes!
Fuck.
Yes! <laughs>
<clears throat> 38. A to not bad.
Jeszcze do odrobienia. O ty. Ała!
Ej!
Ej!
<laughs> Oh shit.
O, no to po mnie. O, no to po mnie.
Why?
To ja już nie mam co.
Wow, prawie wpadłem do wody.
Why?
Bo źle się zacząłem odbijać.
A.
No jeszcze ileś strzałów.
Leć, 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 leć. Dobra, nie muszę to zrobić. Bo tracę czas tylko. O, fuck off!
Albo?
Dawaj, Rocky!
Wywala. No śmiecio!
<laughs>
Co? No wyleciałem tu!
Wjechałeś mi i się odbiłem przez ciebie.
Ja jeszcze drugi, co?
Ja pierdzielę, no come on!
Max, tą środkową część mapy...
Te kolizje są chamskie w cholerę!
Nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem.
Tą środkową część mapy zeskipowałem strzałem w powietrzu.
Te kolizje są chamskie w cholerę dosłownie.
O! Czekaj, tak uwielbiałeś kolizję zawsze, no.
I tak dogoniłem Chuckena.
No ale tu są kuźwa niesprawiedliwe.
Tu są.
Jak to?
Co ty, Geralt, że tu są?
Ha! Ała! Ała! O nie, o nie, o dzięki!
No fajnie, kurna.
No to pomogłeś mi, dziękuję.
Ta.
Fuck! Nie! Elo, Maxiu już skopał.
O no, no, no! Czemu ja tutaj jestem?
No znowu skopałem! O nie, dobra, uratowałem się.
Nice.
Ej, no! No to jest żarty.
Co zrobiłeś?
No nie mogę tutaj zrobić. O, wow.
Ja wleciałem prosto do dołka z tej tarczy.
Kurde! Ale tak skopałem.
Ej, to jest...
Ech.
Ej, tu nie ma checkpointa żadnego.
Co ty próbujesz zrobić?
No tu...
No.
Tu wleciałem i tu wiesz, gdzie teraz wyleciałem? Przez barierkę. Przez.
Oj, ale stracisz teraz.
Ale nie fart.
Oj, oj.
Stracę w cholerę.
To szkoda, że ja nie byłem pierwszy.
Ale nie fart. A tak dobrze mi szło na tym dołku do połowy.
Ech.
No mi właśnie od połowy niedobrze szło.
20 punktów jestem za tobą.
Ała! Czy wy możecie nie? Ała! <laughs>
Ej!
Dzięki, dzięki.
Ała, no co? Nie! <laughs> Spadłem.
Za bardzo się spieszyłeś.
Wiem, wiem, wiem. Nioch? Aha. Aha.
Nie mam zamiaru wypadać. No i wypadłem.
<laughs>
<laughs>
O no, no, no.
Rocky, why?
Nie wiem.
O, fajnie, fajnie, fajnie.
Mam to, mam to.
I don't even care, I don't even
Kurwa, ale poleciałem nad tym
O!
care.
gdzieś.
Nie, nie, nie widziałem.
O Jezu.
A to można było skrócik chyba zrobić, coś mi się wydaje.
No właśnie, właśnie, o, widzisz tą barierkę, a raczej jej brak?
Ale lotnią już można było zrobić, tak.
Lotnią, no. Ale bez tego też nawet.
No, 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 no.
Kozak, kozak, kozak. Lubię tą grę.
Ciężko, ciężko. <laughs>
<laughs> Ajajaj. 11 punktów do ciebie.
12.
12. Tyle samo ma Chucken do mnie.
Coraz dalej. 24 punkty, kozak.
Do odrobienia.
Dzięki, Rocky.
O, fuck off.
Za bardzo się spieszysz.
No co, spieszę się, no przecież to jest wyścig.
O Jezu, ja ze złej strony tu jestem. Albo nie. O, dzięki, Rocky!
No!
Jak ja cię uwielbiam!
O co? Ale to było chamskie w cholerę.
Ja siebie też. No i kto cię Chucken wziął?
Jesteś najlepsiejszym kolegą na świecie.
O.
I kto cię, Chucken, wziął?
Nikt mnie nie wziął, ale kurna przeleciałem przez barierkę.
<laughs> O.
No i kozak.
Miałem już nie strzelać, ale jak ty się pojawiłeś, to już strzelałem.
No ja się nawet nie ruszam, nie chce mi się kuźwa dodatkowych 6 punktów mieć.
Dobrze, dobrze. Tak jest, masz mniej uderzeń niż Rocky teraz, bardzo dobrze.
No.
O to chodzi.
Brawo.
O to chodzi.
4 będę miał, tyle samo co on.
<laughs> Nie, ja 5 nawet.
No nie, właśnie on ma 5.
1 punkt, ale dużo.
No ale zawsze odrobienie.
Ciesz się.
Nie wiem, o co tu chodzi.
O, ale mnie pykło.
Fuck my... A, kurde!
Fuck my fuck.
Fuck my fuck! Okej. Hello. Ała! Ej, what?
No i mnie znowu wzięło pieprzone ruchome klocki.
Ale fuksiarz! Jaki pieprzony fuksiarz.
A jesteście już daleko, za daleko ode mnie.
Jak skopałem. Mogłem skrótem! Mogłem skrótem! <laughs> Ale leciałem tam skrótem specjalnie, żeby tutaj właśnie od razu w prawo skręciłem.
Uff. Tak? Aha.
I właśnie to samo, co Chucken próbowałem zrobić, no.
A, nie głupie. Nie głupie. Strzały w powietrzu.
Kozak, 6 punktów. No ja nawet I don't even care about that now.
What the fuck?
Kurde, ale teraz odrobisz, bo jesteś i pierwszy i masz więcej, mniej punktów.
Nie, to dwa dołki zostały, ty.
Aha, bo dwa dołki zostały.
To nie, matematycznie już nie do zrobienia. Jak po 6 punktów tylko wiesz, różnicy.
Tak. O, co?
Znaczy nie, 4, bo 2 albo 6 można mieć maksymalnie.
Ała! Jezus Maria! Chcieliście mnie wybić, chamy!
Ja się nawet nie spieszę teraz.
A ja?
Nie mam co.
Masz co, walcz.
Ta, walcz o co?
Ui! O pietruszkę!
O trzecie miejsce?
Jeszcze nie mówiłeś, że jesteśmy spoceńcami i tak
No.
No, jesteście.
dalej.
<laughs> Nie.
No, nawet nie muszę tego wspominać, bo już to jest oczywiste.
Ej, kolego. Kolego, kurwa. Juka, kurde! <laughs>
<laughs> Chociaż chciałem tyle.
Co, czekałem, żeby mieć jak najmniej, ale ty już mnie doganiałeś, więc musiałem.
Aha.
<laughs> No dajesz.
Spokojnie, spokojnie, daj mu pomyśleć.
On się dotoczy.
Masz 40 uważaj, uważaj! <laughs> Wow!
Jakby spadł.
Wow! 35 sekund. I drzewko. Pyk. Pyk. Spokojnie, 30 sekund do końca, na luzie.
Jaki pinball.
Spokojnie.
Gramy w golfa czy pinballa?
Jest, dobrze.
A zrzut ekranu zrobię R.
Mi się nie spieszy. Ja już jestem tak <laughs> daleko, że...
<laughs>
No już was nie dogonię
Daleko, tak daleko.
No przecież,
tak czy siak.
No nie, nie ma opcji.
że.
Ale mogę wam przeszkadzać.
Możesz. Chamie.
Chodź tu.
O, fuck off!
Nie.
Please, dobrze. Nice.
Aha.
O Jezu, głupia palma.
Nie wiem, gdzie mam lecieć, nie wiem, gdzie mam lecieć. A tutaj. Palma, palma, palma. Nie, dobra, dobra, dobra. Shit! Do góry, do góry, do góry, Max!
Mhm.
Aaaa!
O,
Nie! <laughs> Spadłem do wody, dobra, elo, elo, elo.
Ej, do wody, nie? No oczywiście. Się zrespię tu? Tak, oczywiście. Jeszcze na samej krawędzi.
<laughs> Kurde.
O, o, o. Jest! Bez strzału. Udało się, 10.
Aaaa! O Jezu, ja 14.
Chciałem poczekać właśnie.
A ja raz spadłem, cholera!
No. Zrzut ekranu. O, robimy Chuckenowi. R, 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 R.
<laughs>
Aż mi zlogowało. Ej!
Nie rób, nie rób. O, ej! O. Ej, o tym nie pomyślałem.
O, odlagowało mi grę.
O tym nie pomyślałem.
Miałem 10 sekund laga gry.
O Jezu, za dużo tych robiłeś.
Tak. <clears throat> No dawaj, jądra zniszczenia, niech cię popchnął.
Nie, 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 czekaj, czekaj, dobrze, dobrze, 14.
Brawo!
I to co by to dało?
No nic by to nie dało, no.
To by nic nie dało.
No właśnie.
To by nic nie dało.
O! Maxplaier górą!
Jej! Górą, ale tylko 11 punktów.
<clears throat> Brawo.
Tylko 11 punktów.
Brawo, brawo. Ukończ rundę na polu golfowym, piaszczyste wybrzeże.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Tak, bardzo przyjemnie się z wami grało dzisiaj.
<laughs>
Bardzo fajnie.
17 minut odcinka, chcecie jeszcze? <laughs> Czy jedna plansza na jeden odcinek? To brzmi dobrze.
Jedna plansza starczy. Jep, to brzmi sensownie.
Króciutki, konkretny odcineczek.
Jep.
Dobra, ludziska, to było Golf Gang. Dziękuję wam serdecznie i do następnego. Bye!
Pa.
Yo!